Ten kraj jest trzecim najmniejszym krajem świata pod względem powierzchni oraz jest siedemnastym od końca najmniej zaludnionym krajem na świecie. Za to może się nazwać najmniejszą republiką świata. Zapraszam na materiał o Nauru. To wyspiarskie państwo jest położone w zachodniej części Oceanu Spokojnego, w Mikronezji, w odległości około czterdziestu dwóch kilometrów na południe od równika. Jest położony na wschód od Papui Nowej Gwinei i na północny wschód od Wysp Salomona. Natomiast odległość między wyspą a Australią wynosi blisko cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt dwa kilometry. Wyspa jest otoczona archipelagiem Wysp Karoliny i Wyspami Marshalla od północy. Od wschodniej części otaczają ją natomiast Wyspy Gilberta oraz archipelag Wysp Bismarcka, Salomona i Wysp Nowych Hebrydów od południa i zachodu. Nauru ma powierzchnię dwudziestu jeden przecinek trzy kilometrów kwadratowych, co plasuje ją na sto dziewięćdziesiątym drugim miejscu, czyli trzecim od końca, pod względem najmniejszej całkowitej wielkości kraju. Linia brzegowa natomiast wynosi około dwudziestu kilometrów. Najwyższy punkt wyspy, Command Ridge, wznosi się na wysokość sześćdziesięciu pięciu metrów nad poziomem morza. Wyspa w dodatku nie posiada naturalnych portów, rzek ani większych jezior. Jednym z dwóch jezior na wyspie jest podziemne jezioro Makawel oraz Buadalango, położone w miejscowości Arenibek. Wyspa Nauru ma obwód dwudziestu kilometrów i otoczona jest rafą koralową, stanowiącą jedną trzecią jej powierzchni. Łagodnie opadając ku wybrzeżom, rafa czyni ją trudno dostępną szczególnie dla większych jednostek pływających. Jest to jedna z trzech wielkich wysp skalnych fosforytów na Pacyfiku. Roślinność przybrzeżna obejmuje gatunki takie jak palmy kokosowe, banany i różne krzewy, które mogą tolerować obecność słonej wody. Roślinność śródlądowa natomiast była intensywnie eksploatowana w celu wydobycia fosforanów, co wpłynęło na naturalną roślinność. Nadal jednak istnieją obszary z rodzinnymi roślinami, takimi jak trzcina Nauru i innymi trawami, jak Paspalum czy Imperata, Cylindrica oraz Pandanus z charakterystycznymi korzeniami powietrznymi. Z roślin uprawnych mieszkańcy uprawiają różne owoce i warzywa w przydomowych ogródkach, w tym banany, papaje, taro lub ziemniaki. Co do zwierząt, wszystkie ssaki zostały sprowadzone na wyspę przez ludzi. Występują tu szczury polinezyjskie, koty, psy, świnie i kury. Jedynymi gadami są jaszczurki. Na wyspie żyje około dwudziestu siedmiu gatunków ptaków, wśród których jeden endemiczny trzciniak samotny. Występuje tu również wiele owadów i bezkręgowców. W wodach wokół wyspy można spotkać wiele gatunków rekinów, jeżowców, małży, krabów i innych zwierząt morskich.
Klimat Nauru jest monsunowo-równikowy lub też tropikalny. W ciągu dnia temperatury wahają się tam od dwudziestu sześciu do trzydziestu pięciu stopni w skali Celsjusza, natomiast w nocy są to temperatury między dwudziestoma dwoma a dwudziestoma ośmioma stopniami w skali Celsjusza. Z powodu El Niño, czyli zjawiska pogodowego i oceanicznego polegającego na utrzymywaniu się ponadprzeciętnej wysokiej temperatury na powierzchni wody w strefie równikowej Pacyfiku, występują zróżnicowane sumy opadów i okresowe susze. Pora deszczowa występuje od listopada do lutego, średnia wilgotność natomiast wynosi około osiemdziesiąt procent. Wyspę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku podczas ostatniego spisu ludności zamieszkiwało dziewięć tysięcy osiemset jedenastu mieszkańców. W porównaniu z rokiem dwa tysiące szóstym jest to spadek o trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt sześć osób, kiedy to wyspę zamieszkiwało ponad trzynaście tysięcy mieszkańców. Główną przyczyną takiego spadku demograficznego jest wysoki odsetek osób chorujących na nadwagę, który według danych wynosi od dziewięćdziesięciu do nawet dziewięćdziesięciu pięciu procent, a na otyłość choruje tu aż pięćdziesiąt dziewięć przecinek osiemdziesiąt pięć procent mieszkańców, według danych z Radia Z. Średnia długość życia wynosi natomiast sześćdziesiąt sześć lat dla ogółu społeczeństwa, siedemdziesiąt dla kobiet oraz sześćdziesiąt trzy dla mężczyzn. Dla porównania w Polsce średnia długość życia to blisko siedemdziesiąt dziewięć lat. Ustrojem politycznym w kraju jest republika parlamentarna. Konstytucja Nauru została spisana w dniu dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Stolicą państwa jest Yaren. Kraj posiada dwa języki urzędowe i są to angielski i naurański. Obecnym prezydentem kraju oraz szefem rządu jest urodzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku David Adeang i piastuje on tę funkcję od października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nauru składa się z ośmiu okręgów wyborczych. Parlament składa się z dziewiętnastu posłów, którzy wybierają prezydenta, który spośród dziewiętnastu członków parlamentu tworzy pięcioosobowy rząd. Prawa wyborcze nabywa się po ukończeniu dwudziestego roku życia, będąc obywatelem kraju. Wybory natomiast odbywają się co trzy lata. Meneng jest drugim największym z okręgów wyborczych Nauru. Swoim zasięgiem obejmuje dystrykt Meneng. Z tego okręgu wybiera się aż trzech członków parlamentu. Ubenide jest kluczowym okręgiem wyborczym. Z tego okręgu wybiera się aż czterech członków parlamentu. Pozostałych, łącznie z Yaren, gdzie znajduje się siedziba parlamentu, wybiera się po dwóch posłów. Nauru zostało zasiedlone przez Mikronezyjczyków oraz Polinezyjczyków około trzy tysiące lat temu. W okresie przedkolonizacyjnym zamieszkiwało ją dwanaście plemion, które są obecnie reprezentowane przez dwunastoramienną gwiazdę na fladze. Pierwszym białoskórym człowiekiem, który przybył na wyspę, był Anglik John Fern. Dotarł on na nią pod koniec dziewiętnastego wieku. Wkrótce po nim na wyspie pojawiła się broń palna, co doprowadziło między innymi do krwawej wojny domowej. Konflikt zakończył się dopiero w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, kiedy to wyspa została wcielona do Cesarstwa Niemieckiego. W tysiąc dziewięćsetnym roku badacz Albert Fuller Ellis odkrył na niej bogate złoża fosforytów.
W tysiąc dziewięćset szóstym roku przedsiębiorstwo Pacific Phosphate Company podpisało umowę z Niemcami, na mocy której otrzymało prawo do eksploatowania złóż na wyspie. W trakcie pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czternastym roku niemiecka kolonia została zajęta przez Australię. Gdy pierwsza wojna światowa dobiega końca, wyspa stała się terytorium mandatowym kategorii C Ligi Narodów, pozostając pod administracją brytyjską. W trakcie działań podczas drugiej wojny światowej Nauru okupowali Japończycy. Po zakończeniu wojny wyspa stała się terytorium powierniczym O N Z, którym zarządzała Australia. Niepodległość została ogłoszona dopiero na początku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku Nauru uważano za jedno z najbogatszych państw świata. Finansowy sukces spowodowany był wydobyciem fosforytów. Niestety złoża szybko zaczęły się wyczerpywać, a ich nadmierna eksploatacja doprowadziła do ogromnej katastrofy ekologicznej. Aż osiemdziesiąt procent powierzchni wyspy uległo zniszczeniu. Miało to tragiczne skutki dla całej przyrody. Jednak obecnie większość roślinności zdołała się odrodzić. Jednak gospodarka kraju mocno podupadła i kraj utrzymuje się głównie z turystyki oraz handlu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku tą małą republikę odwiedziła sama królowa Wielkiej Brytanii Elżbieta druga podczas swojej podróży po Pacyfiku. W trakcie wizyty spotkała się z lokalną ludnością oraz władzami i ówczesnym prezydentem Hammerem de Roburtem. Dziękuję za obejrzenie materiału do samego końca. Wszystkich nowych widzów zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale, by nie przegapić następnych materiałów. Zachęcam również do zaobserwowania strony kanału na portalu X. A teraz już nie przedłużając, do usłyszenia w następnych materiałach.